pięćdziesięciu widzów, pięć różnych konkurencji sprawdzających inteligencję, zręczność i celność i aż tysiąc pięćset złotych do zgarnięcia. Przypominam, że każde polubienie pod tym odcinkiem równa się dodatkowe dziesięć groszy w kolejnym odcinku z tej serii. Za komentarze i suba z dzwonkiem tam na dole też coś dorzucę. Konkurencja pierwsza. pięćdziesięciu widzów zawalczy w konkurencji Jacob Mówi na mapie Inferno. Gramy w Jacob Mówi, czyli jak powiem Jacob mówi kucnij, to kulturalnie kucacie. Czemu ci ludzie nie kucają? Jacob mówi kucnij. On nie kuca, ginie, proszę bardzo. Wstań! Fenomenalnie nie było Jacob mówi, też ginie. Rozumiecie. Eee, Jacob mówi, chodźcie za mną. Kulturka, kulturka, idziemy, idziemy wszyscy razem. Ja sobie na kawałek odlecę.
Co on latać może?
Eee, stop! Jacob mówi kompletny bezruch. Proszę bardzo, ty, ty, przez ścianę wszystko widziałem.
Ale easy jest ta gra, ta gra jest taka prosta, ja se chilluję bombę.
No i zajebiście, zajebiście, ja tu ograłem, ograłem go.
Ktoś jeszcze? Tutaj z tyłu, pyk, pyk.
Ej, Jacob mi przeleciał.
Kucnij. Paraninara, bardzo ładnie.
Co on myśli, że my mamy dwa I Q?
Eee, Jacob mówi, uwaga, uwaga, podłoga to lawa. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Co ja robię? Jacob mówi kompletny bezruch.
Dobra, udało mi się, żyję.
Ładnie, komplet. O, ale tam są oszuści. O, e, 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 e. Może byś jeszcze przeżył, ale kompletny bezruch to kompletny bezruch. A ty co uciekasz? Jacob mówi kompletny bezruch. Który to jest? Ten. Ginie. Ktoś jeszcze?
Nie, ej, ja wiedziałem, że to będzie podłoga lawa i tak nie dałem rady. O kurde, ale żyję, tak? To jest najważniejsze, żyję.
A tutaj, chłopaczki, co się dzieje? O, proszę bardzo, drewienko, podłoga, podłoga, ty, wrum, wrum, do spania. Ty, wrum, wrum, do spania.
Wal ich, wal ich tam na dziurę.
Jacob mówi, zapraszam na bombsite A.
Jezus!
Jacob mówi, potrzebuję dwóch ochotników, zapraszam. Chłop zginął sam, ty, co jest? No dobra, trudno. Bot Superior i Dezo, chłopaki. Jacob mówi, rzucam teraz smoka i przyjdziecie pokazać, skąd go rzuciłem. Na spokojnie, smoke sobie leci, spada, widzicie, gdzie spada. Jacob mówi, chodźcie, pokażcie, gdzie i skąd rzuciłem tego smoka. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. No niestety jeden kolega zostaje wyeliminowany i teraz taką grę zagramy ze wszystkimi oprócz ciebie. Ty przeżyłeś, super Dezo, chodź ze mną, ustaw się tutaj gdzieś daleko i będziesz żył. Jacob mówi, ustawcie się na szorcie, tak żebyście nie widzieli mida.
Ty, czekaj, o co on mówi? Także na szorcie, tam jest long, to, to, to oni nie wiedzą, gdzie, co to są za gracze C S-owi, ty.
Ja, ja nie wiem, czy oni wiedzą, gdzie jest short. Zrobię dalej.
A gdzie jest shorts? Gdzie jest shorts?
Dwa. To jest short? Jacob mówi kompletny bezruch. Nie, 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 nie. Jacob mówi kompletny bezruch. Po co się chowasz? Rudnicki. Chcesz w łeb dostać?
No halo, halo, przecież nie widzę mida, no stoję sobie.
No a to jest short?
No, no tak.
O, czekaj, bo chłop tam się rusza. Był kompletny bezruch, Bartuś. No.
Ja pierdzielę!
Dobrze. Jacob mówi jeszcze raz, daję wam szansę, ustawcie się na szorcie. pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Niestety ostatnia osoba ginie. zero. Dobrze. Jacob mówi kompletny bezruch, teraz rzucam smoka, a następnie musicie się ustawić w miejscu, skąd wam się wydaje, że tego smoka rzuciłem. E, Akademia taktyczna, pyk, pyk, Izaczek uczył, Izaczek uczył, oj, gdzieś tutaj.
Akademia taktyczna, no zajebiście.
Oj, gdzieś tutaj, cyk, cyk, pyk, nad ten. O, no, lekka luka. Jacob mówi, pokażcie, skąd go rzuciłem. Szybko, szybko, ustawiamy się tam, skąd go rzuciłem, Jacob mówi. Skąd go rzuciłem, Jacob mówi.
Jezus, ruszcie się! pięćdziesiąt osób to jest za dużo!
Jacob mówi, biegniemy, to...
Dobra, lecę. Lecę za wszystkimi. Lecę za głosem ludu.
Ja pierdzielę. Chowam się, chowam się, mam to w dupie.
Dwa, jeden, Jacob mówi kompletny bezruch. Ogólnie nikt nie odpowiedział dobrze. Czemu tam jest dwóch chłopa? Co ty robisz, Karolek? Ty idziesz spać. O Jezu, ja wiedziałem, żeby ci zaufać.
G G, panowie.
Ja pierdzielę! Ja, ja oszukałem!
Konik! O Jezu, ja wiedziałem, żeby ci zaufać. Byłeś najbliżej, chodź ze mną, Konik, chodź, dawaj ze mną, Konik. Jacob mówi, dawaj ze mną, Konik. Proszę bardzo, wskażesz mi trzy osoby, które mają zginąć. Ultim, dawaj dalej. Aimbot Capix, Jacob mówi, dawaj dalej.
Proszę, nie mnie, proszę.
I Cringe Kebab. Proszę bardzo. Jacob mówi, po raz kolejny potrzebuje dwóch ochotników. I to będzie dwóch youtuberów może nawet. Jest Kepcio, Jacob mówi jeszcze jeden ochotnik. Kręgiel, dobrze. E, Jacob mówi, albo stoicie po stronie Kepcia, wtedy ustawiacie się na longu, albo stoicie po stronie Kręgla, wtedy ustawiacie się na sajcie. Jacob mówi, decydujcie.
A gdzie jest long? Kurwa, ty, do mnie nikt nie idzie.
Przecież Kepcio to jest największy noob na tym świecie, ja mu nie ufam. Lecę do kręgla. <laughs> Na side'a wskakuję.
Wszyscy na side idą. <laughs>
A Kręgiel to side. O tutaj widzę, że Kep... O tutaj widzę, że Kepcio y, ufa ci jedna osoba, którą jest Beznikos.
<laughs>
Kebab! Wierzę w ciebie!
Dobra.
Kebab!
Lecicie, fight!
Kebab!
Jacob mówi kompletny bezruch.
Kebab!
Lecicie, fight! Jacob mówi kompletny bezruch. Panowie, Jacob mówi kompletny bezruch! Giniesz.
A co? No debil! Debil!
Jezu, Kepcio, naprawdę. Czasami się zastanawiam, czy ty masz jakąkolwiek szarą komórkę aktywną.
Kebab, co debil?
<laughs> ja, ja pragnę zaznaczyć, że w ogóle na początku Kepcio pobiegł, a nie było Jacob mówi start. Dobrze. Bez Nikos? Nie, ciebie nie. No dobrze, to balonka zabijemy. Lecimy dalej. Bijemy, lecimy dalej. Jacob mówi, w tym momencie gaszę wam światło. Ja się idę schować. Pierwsza osoba, która mnie znajdzie, będzie mogła zabić trzy osoby. Powodzenia.
Kurde, dawaj to, odpalaj to światło. Kuria tu jest. Koko, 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 koko.
Jacob mówi, jak mnie znajdziecie, musicie mnie dźgnąć raz nożem. E, Jacob mówi start.
Dobra, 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 lecimy, lecimy, lecimy.
Dobra, ruszyli. O, jeden ziomek dobrze, jeden ziomek dobrze, ale pozostali widzę, że obrali inny kierunek. Proszę bardzo, proszę bardzo.
<laughs> Jacobik, Borowiczku, gdzie on jest?
Nie wierzę w to, co się dzieje. Nie wierzę.
Ty! Jest tu!
Żart, jestem taki głupi.
<laughs> Ty nowie!
O! O! Jacob mówi kompletny bezruch. Matek! Jacob mówi, Mati, wybierasz trzy osoby. Chodź ze mną.
No to konik.
Konik, dawaj dalej.
Tutaj kolega.
Czemu konik?
Kolega, dawaj dalej.
No dobra, no ciebie, bo tu jakiegoś teka masz.
<laughs> O nie, biedny kolega. Dobrze. Mati, stój, kompletny bezruch.
O, dobrze, dobrze. Jacob mówi, ustawiamy się w linii, jak ktoś nie stoi w linii, to niech sobie... Jacob się pyta, to jest linia Smarty? Głąbie, idź tam.
Ja mam dupę za grubą, nie mogę się wcisnąć tu.
Nie. Na koniec sam klasyczek, Jacob mówi, kucnij. Pam, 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 pam. Jacob mówi, spójrzcie się na mnie. Jacob mówi, patrzcie przed siebie, dokładnie przed siebie. Jacob mówi, obrót o sto osiemdziesiąt stopni. pięć, cztery, trzy, dwa. Niestety nie pozwoliłem ci wstać, miałeś dalej kucać.
O, ty chłop jaki oprót. A, oglądał go akurat!
Ostatnia osoba, która zginie, to... Wstań! Proszę bardzo. Potrzebuję ochotnika, chodź ktoś do mnie.
Chciałbyś, chciałbyś.
O, proszę bardzo. Niestety nie było Jacob mówi. Proszę bardzo. Niestety nie było Jacob mówi. Żegnałem McQueen, żegnałem McQueeniego i przechodzimy do drugiej konkurencji. Konkurencja druga, dwudziestu pięciu widzów zagra Battle Royale na losowych cheatach, ale tylko i wyłącznie piętnaście osób przejdzie dalej.
Ja mam pytanie, co ze mną?
No to jesteś out.
A, dobra, dobra, to powodzenia wszystkim.
Dobra, lecę. Wallhack działa. Jest ziomeczek, jest ziomeczek. Ja bym mógł go tutaj spróbować dziabnąć, jakby się dało.
O, w dupę. O. Aha. No dobra, no ja tu stoję. <laughs>
Hezik.
Ty gdzie on idzie? Stój. Stój! Leży. Ale wylew.
No to łatwy kwal, widzowie.
Kurwa, napierdalam ich.
Dawaj. Śpi. Nie. On ma tysiąc H P. Co jest? Ej, dobra, on ma jakieś dziwne cheaty.
Ja tu stoję. dziesięć osób musi zginąć, ja tu kamperkę lecę.
<laughs> Ale łatwo, Łukasz, łatwo z tobą. <laughs>
Ty Smarty z kosy kogoś zabił, nie wierzę, jak to jest możliwe.
Biegnę. Nie zastanawiam się, bo tutaj strefa idzie. Dobra, dobra, to jest ten ziomek, co ma tysiąc H P. Ja uciekam od niego. Ja od niego uciekam.
E! Nie, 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 nie! Jakim cudem? Czemu nie, on mnie widział?
Zostaw mnie. Czemu on mnie goni? To jest jakiś zwyrol. Nie wytrzymam.
Ej, powiedzcie, że już się dziesięć osób wcześniej wyeliminowało.
Pa, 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 tu jest typ. Giniesz! Ile on ma H P? Nie, dobra, spieprzam, elo. <laughs> Ty, ten typ był nieśmiertelny, ty to widziałeś? Ja mu ładuję dziesięć headów, on se chilluje bombę w ogóle.
Ja pier... Benek, ku...
Tam jest kolejny. On ma zero. No co jest? Ile ty masz H P? Co ten Glock strzela? On lata! O, dobra, latał.
Co to jest? To, to kurczak! Nie! Spieprzaj. Ej, dobra, ja się muszę gdzieś ukryć, ja nie chcę zginąć.
Daj broń. Daj broń. Mam S S G. Super. Chłop, czemu nie mam na nim W H? Czemu nie mam na nim W H? Jakiś cheater. Karzeł, dostał. Piknij, piknij. Dostał, on ma tysiąc H P. Dobra, zginął. Nie wiem, co się dzieje.
Okej, może się nie będzie liczyć.
Ja mam pompę. Dobra, stoję tutaj, do bazy wchodzę.
Ktoś cały Team Terror odstrzelił na hita.
Ej, dobra, mało osób, że ja to wygrywam.
Dwóch gości. No ten ma zero, śpi. Ostatni. Chodź tu. To Matek!
Nie, dobra, Jacob to jest brak honoru. Ja tu w K lecę z pompą normalnie, on stoi kamperka na right picku w oknie sobie. Nie, no tragedia.
Co oni robią? Wbiegnij.
Dalej, panowie, podjeżdżać się!
Nie wbiega.
Chodzi mi na plecy. Oho. Oho!
Ej, ale jeśli on wygra, to najlepiej dla mnie, no bo zabił mnie zwycięzca, tak? Nie będzie wstydu.
Jacob! Dawaj, kurde, Jacob na speedhaczku. O Boże! Proszę bardzo. Battle Royale! Wygrał ten Chingo, no gratulacje.
Tragedia jedna wielka. G G. Ale przynajmniej przechodzę.
Konkurencja trzecia. Chowany. Ja szukam pierwsze pięć osób, które znajdę, odpada. Proszę bardzo, tutaj nawet mogę wybrać, z czego ich zabiję. A niech będzie karambicik. Ej.
Siema! Ty, tutaj ekipa już cała. Ale wypierdzielajcie, to jest moja kampa.
A młotek? O kurde. Siekiera? Gościu z toporem lecę.
Kurde bele, ty, bo jest lipa, kampy nie mam żadnej.
Eee, biorę to, nie wiem co to, super, lecimy. A czy B, A czy B, A czy B, gdzie jest Matek? Dobra, Matek jest na B sto procent, lecę od razu.
Nie no, mordo, co się dzieje? <laughs>
O, to wygląda jak jakiś... O tak, od razu mam A i to wszystko, no to zarąbista kryjówka.
Ja pierdzielę. Nie dam rady. Ja tu zostaję. <laughs>
Może jakaś skrzyneczka, pyk, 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 pyk. Tutaj też coś będzie, no zawsze w tych skrzynkach pieprzonych są kampy. Oj! O Jezu.
Jo dupia, ty, no nie wierzę. Ziomo, co se tańczy.
Teleport, teleport, dawaj jakiś teleport. Brama rozwalona, dziura. Ktoś się tutaj schował. O! Jest! Pierwszy człowiek, Inex. Detonujemy od razu ziomeczka.
Jak ja się dostałem do następnego etapu z taką tragiczną kryjówką, to nie wiem, wierzę w to.
Jest tu ktoś? No ja pierdzielę, jakaś belka. Co to jest? Palma to drabina. A, o, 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 balkoniki.
Proszę, zabijaj kogoś, Jacob, no przecież, no nie, no musisz.
Co to w ogóle jest za das? Gdzie jest Matek? Ja pie-, co to jest za kryjówka? Jak się... O, dostałem setkę. Jak się można, stary, schować w krzaku? Macie mapę z teleportami w... Dobra, schowałem się w krzaku. Duży mózg.
Ale przynajmniej nie jest nudno i tam siedzą w ciszy, a ja sobie słucham muzyczki, jak oglądam, jak ziomek se densuje.
Trzy osoby. Tylko gdzie? Pyk, rower, teleport. Nie. Drzwi. Nie. No debil. Ty to widzisz? No debil. Cześć. Witam. Christ dead.
Tun, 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 tun.
A tutaj jakiś zakaz wjazdu mamy? Ktoś tam się schował? Co to jest? <laughs> Nie no, dwóch debili. No cześć chłopaki, co tam poszło tak?
No dzień dobry. My tutaj sobie tańczymy z ufolutkiem.
Dzień dobry. O, <laughs>
<laughs>
chłopaki, jeden z was przeżyje. Osoba, która uniknie toporku, może przeżyć.
Ja pierdzielę, co za toporek?
O!
<laughs> Kacperek w nobie.
Chłopiek. Dobra, no to Mati przeżyjesz, a ja idę szukać ostatniej osoby.
Oj, łatwo. Łeb tu mu urwało, ale ja tutaj duo lecę z moim kumplem.
Pierdzielę to, bombsite B. Tu mnie jeszcze nie było. Nie wiem, co tu się dzieje, stary. Tu są takie jakieś porąbane miejscówki. Ty, ja nie mam młotka. Halo? Jakiś boksik prosty, nie? Skrzyneczka. O, proszę bardzo, pusto. Ty, a tutaj? To też jest jakaś dobra miejscówka, jakby przy respie? Nie wiem, w śmieciach, nie?
Ty. Wy to słyszycie? Ty jest człowiek! Ty dwóch! Zapraszam tą dwójkę do mnie, proszę wejść ze śmieci. Dobrze, walka na noże, osoba, która wygra, wygrywa. Proszę bardzo, start. Jacob mówi start, jeżeli mi nie wierzycie, to jest po prostu bez Jacob mówi. Zobaczmy, kto przechodzi chowanego. Kręgiel czy... Ty no, a wy się kiedyś zabijecie? Ile wy macie H P? O!
No nie, no.
Crashero! O nie, no nie przeszedłem. Konkurencja czwarta. Jacob versus dziesięciu widzów. Ale pierwsza piątka, która mnie zabije, przechodzi dalej. Pierwsze pięć osób, które mnie zabije, oprócz tej rundy, widziałem, przechodzi dalej.
No to przecież ty szans, chłopie, nie masz ze mną.
Yy, ja oczywiście mam cheaty. Na początek walę wallhacka z grubej rury, bo to pistoletówka. Tak wiecie, nie dam im się zabić.
A, bo to on jak zwykle szmaciarz pieprzony na cheatach leci.
Na cheatach, oj pewnie tak, pewnie na cheatach.
Ma tepek na no, tego, co to jest.
A ktoś sprawdził pałace z ciekawości? Ja pierdzielę.
Ej, Pod tobą jest.
Gdzie, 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 gdzie?
Oho!
Info!
Jest
Oho!
Kubuś, lecę.
Nie!
Nie no.
Dobra, niewidzialność na nożu odpalam, przecież to będzie goat.
I Jacob, musimy się jakoś dogadać, Kuba.
Tak? Jak, jak chciałbyś się dogadać?
Nie wiem, jakoś ogarniemy.
Okej, okej.
Kubuś, kici, kici.
Widzicie go, jest w pałacach.
Nieprawda, nieprawda.
Oho!
Bombie skurczybyka.
Ja pier...
Ja pierdzielę! Bo on się tego nie spodziewa.
Czego?
Nie interesuj się.
Dobra, Rud Rudnicki, gdzie jesteś? A, dobra, to Karzeł.
Ja? Ja jest, ja właśnie ci wchodzę na plecy.
Tak, ale skąd?
No, od y, telewizorka.
Z mida,
Od telewizorka? Chodź tu, X-Poland.
O ja pierdzielę, tam już pobiegł.
O!
No nie.
Nie no.
Co jest? Czemu?
Ej, słuchaj, ty możesz, możesz nie zdychać na pierwszej osobie?
Teraz full focus widzę, bo taką manianę odwalam.
mister Rotniak, where are you?
E, ja, kolego, właśnie podchodzę na... Bo side B.
Jakiegoś cheata! Ty jeden, trzy, nie no, na jakiegoś cheata tysiąc sto dipsa mi daje.
O, Jacob dead?
Ty, ej, weź po prostu tą rundę wygraj. Dobrze! Dobrze, Kuba, lecisz!
Dobrze. Dobrze!
Nice!
Ktoś jeszcze?
Musisz.
Jest, X-Poland. Dobra, Matek, gdzie jest ostatni? Strzelaj go.
Czapuś, czapuś!
Proszę.
Mam go, mam go, dobrze, dziękuję serdecznie, lecimy dalej.
No i dobra. Już chciałem się zdenerwować, co nie, ale nadrobił, nadrobił.
Matek znowu B?
Znowu.
O, widzę!
Walhaczana jedna! Słuchaj, weź wyłącz może te cheaty chociaż, co?
No, wyłączymy, wyłączymy.
Czekamy na A, wiesz?
Okej. Okej, Jakubsik.
No ty- Nie!
A później ty pierwszy idziesz.
Z wallhackiem!
Weźcie go wszyscy, zraszujcie, ona W P ma.
Much, much later.
Ej, w ogóle bardzo mnie zastanawia to, że wy wszyscy jesteście w zupełnie innych miejscach na tej mapie, szczerze powiedziawszy. No. Prawda, Karzeł? O Jezu! Tu X-Poland co mi wyskoczył. Ja nie mogę przegrać tej rundy. Jak przeżyję, a przegram, to w sumie jest git. Co za łeb, przez niego nie zaplantuję.
Ło! Dobra. Nie, nie chcę paść. Just nie padaj, Jacob. Wezmę to, czyli plant na całej mapie, zaplantuję bombę i po prostu się gdzieś schowam. Oni pomyślą, że jestem przy bombie, a ja sobie pójdę na przykład, nie wiem, do Andera czy coś takiego. Nie wiem, czy to się uda. O ja pierdzielę! Nie, idź stąd, idź stąd.
Kur...
Dzięki.
Minus czterdzieści, minus czterdzieści, zabijcie go.
Ale czemu ty im podpowiadasz? Wow!
No bo i tak nie wygram.
Jacob przechodzi dalej, no skręcił, no fu.
Nie. Ja bombę zdefuzowałem, też przechodzę, dzięki za udział.
Na wallhacku, na wallhacku jest pewnie.
Jacob wyszedł tak. Czemu tak myślisz, że ja tak pussy gram?
No jak on mi w skoku wyp***liścia? Przecież to nie, bo nie chce mi się. Dobrze, wygraj to.
Karzeł? Tarapaty, tarapaty, co?
Dałem ci, dałem.
O ja pier...
Nie.
Nie da rady, nie dał rady.
Ej, mi jest wstyd! Mi jest wstyd! No dobrze, Cingot, mimo wszystko gratulacje, przechodzisz dalej. E, dziękuję ślicznie. Odpada Matek, Karzeł, Czapuś, Xpoland, Jakubcik. Pozdrawiam serdecznie.
Tragedia.
Ścisły finał, czyli pięć różnych konkurencji, a w każdej odpada jedna osoba. Powodzonka, panowie. Pierwsza osoba, która zginie, to jest taki trochę Fall Guys. Odpada. Ziomeczek tutaj próbuje mnie ograć. Oj, nie, chłopczyku, tak nie robimy. Nie. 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 Dobra, ja tutaj sobie tak powolutku postaram się niszczyć. Nie wiem, czy tak działa. Dobra, dobra, jest! Crashero! Crashero miejsce numer pięć.
Nie.
Zobaczmy jak dalej. Pyk, pyk. Ej, Boże, to jest takie proste. Ja nie wiem, jak wy na tym odpadliście. Jesteście takimi babiczkami.
Jest.
Jacob tutaj jako kolejny.
No nie.
Ja sobie dalej chilluję.
O, trzecie miejsce.
Chingo dead.
A ktoś jeszcze przede mną.
Jacob chyba. Ej!
A.
Dobra, jakie to ciężkie. Nie fajne. Siema, stary. Co tam u ciebie? Ej! Dobra, teraz przegiąłeś. Przegiąłeś! Posuń się! Posuń się! No, zarąbiście. O, ty też.
Let's go! Yes!
Yy, gratulacje, Benek. Przechodzisz dalej, tak samo jak pozostałe cztery osoby. Odpada oczywiście Crashero. Poprzednią mapę wygrał Benek, więc Benek, proszę wybierz, który skok chcesz zrobić.
Ten jest łatwy.
Pierwszy. Dobra, wszyscy robimy pierwszy w takim razie, zapraszam. Od razu pokazuję pierwszy skok, wskakujecie sobie do okna, pyk, jesteście.
A jak się nie zrobię?
No to jak nie zrobisz, a pozostali zrobią, to odpadasz, ale Benek, proszę bardzo, przechodzi dalej, dawaj. Jacob jest.
Padnie ktoś.
Warrior, Warrior odpada sta- O! Okej, zobaczmy, jeszcze jeden ziomek. Jeżeli on teraz doskoczy, to Warrior odpada i ma czwarte miejsce. Doskoczył Warrior, y, dziękujemy, dobranoc. A my w trójkę lecimy na kolejną mapę. Pierwsza runda, T T na C T i przegrani jeden na jeden. Chingot, ty jesteś dobry?
No.
No to gościu, detonujemy ich. O ja pierdzielę, widzą mnie. Ty.
Przez to się nie da strzelać chyba.
Chyba nie, nic nie widzę.
No, przez to się nie da.
Przez to się nie da strzelać. O!
Nie gin, nie gin, stary. Ja patrzę plecy.
Plecy. Kurde.
Leży jeden.
Drugi! Zabił mnie. Ty.
Drugi wchodzi, wchodzi.
Minus trzydzieści pięć, minus trzydzieści pięć. Cingo to Quala grasz. Oho. O!
No nie.
Dobrze, jak ci to dobrze.
Jacob Qual, przechodzisz. Zróbmy tak, że ja z wami gram. Jak mnie zabijecie, to zagracie po prostu jeden na jeden, a jak nie, to dalej będę swapował teamy, dobra? Lecę twardo z wami, chłopaczki. Ten śpi, dawać drugiego. Drugi też śpi, dobra! Ja przechodzę dalej, wygracie jeden na jeden teraz między sobą.
Benek, ja mam globala.
O!
Pewnie globala.
Mind Gamesy, Mind Gamesy.
Ja mam globala cztery.
Chingot dobrze to rozgrywa, zobaczmy. Chingot versus Benek grają o finał. Oj, tutaj skanuje po raz czterdziesty dziewiąty, sprawdza, co zrobi jego przeciwnik.
Słaby.
Chingot, oj! No ten global taki troszkę niepewny. Marek Pika, powinien wygrać, przegrał!
No nie.
Jest, jest! Przepraszam, przepraszam, Cingo.
pięćdziesiąt osiem.
Benek przechodzi dalej.
O kurde. Nie, ja nie chcę.
Nie, ja nie chcę. Dobra, Jacob, ładujesz go, bo on tutaj jak pizdeczka się zachowuje. Powodzenia, lecimy, panowie. Daj coś, nie ma nic. No dobra, panowie, zapraszam do mnie.
Czy się nie da otworzyć?
Chodźcie.
Nie!
<laughs> Dzwoni do ciebie, dzwoni do ciebie, no.
Dzwoni do mnie.
Kto do ciebie dzwoni?
Kolega, nie pozdrawiam. Wrzuć to na odcinek.
Okej.
Let's go, mam nóż, mam nóż!
Pierdzie... Benek! Łap Nejda! Ja go spalę. Ty, on mnie zbejtował!
Ty, trzy H P mi, trzy H P mi zadałeś, idiota.
O! Druga kosa.
Chyba jeden.
Let's go.
Benek zabił Jacoba, tylko ja.
Gdzie jesteś, Jacob?
Nie, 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 ja dam radę, ja dam radę.
A Jacob, proszę cię.
Jacob, proszę cię. No ja pierdzielę, tego noża nigdzie nie ma. O!
Nie.
Ho, ho, ho. Dobra, to będę wiedział.
O, siema.
No dobra, no jestem dead. Czekaj, chłopcze, uspokój się. Drzwi się zamykam. O nie, on przebiegł.
Nie, nie, nie. Zrobiłeś to.
Ty, parkour. O w dupę. O! Nie! Nie!
Jest, Jacob, ale łatwo z tobą.
Dobra, co ty masz za nóż? Ty jesteś jakimś bananowym kidosem i ty jeszcze wygrałeś.
Siu. Wpłaciłem twoją kostkę na Kidropa i zrobiłem.
Naprawdę?
Serio.
A ile ty ode mnie wygrałeś?
czterysta wytradowałem na jakąś inną kosę za sześćset i wpłaciłem na Kidropa.
I, i co? I wygrałeś Dopplera za ponad tysiąc?
Za dwa sześćset.
Eee, kto, kto, kto był trzeci? Chingot. To prezent dla ciebie. A W P naruszenie kwarantanny.
Zajebiście, bo mój ulubiony kolor zielony.
Crashero, Kałaszek, Odwet, Akwamaryn dla ciebie. Gratulacje.
Dzięki, dzięki.
E, miejsce numer cztery. Warrior. M cztery A cztery Asimov dla ciebie. dwieście czterdzieści trzy złote. Gratulacje.
Dziękuję bardzo.
E, miejsce drugie. Nawajka, siatka safari, ponad trzysta złotych kostka. Gratulacje, Jacob.
Dzięki, dzięki.
Let's go, yes, tak, <laughs> yes.
Rękawiczki. Jest, tak, rękawiczki! Akceptuję wymianę. Gratulacje, panowie. E, dziękuję ślicznie i do następnych. Trzymajcie się, miłego dnia. Siema!